Jeżeli nie prowadzisz teraz samochodu, to zrób to teraz. Daj sobie minutę, to najlepszy na to czas. Zamknij oczy i po pierwsze uświadom sobie swój oddech. Połącz się ze swoim oddechem. Przyglądaj się, jak on wpływa w ciebie, jak w ciebie wchodzi, wychodzi. Nic w nim nie zmieniaj. Przez chwilę go obserwuj, podążaj za nim. Nieważne, czy jest głęboki, czy płytki, czy idzie do brzucha, czy oddychasz górą klatki piersiowej. Po prostu przez chwilę bądź w swoim oddechu. Bądź w tym fizyczny, fizycznym. I jak jesteś teraz właśnie w świadomości swojego oddechu, jesteś też bardziej cielesna, bardziej cielesny w swojej fizyczności. Uświadom sobie, co teraz czujesz w ciele. Jak doświadczasz swojego ciała. Zgódź się na to, czy jesteś rozluźniona, rozluźniony, czy jest w tobie jakieś napięcie. Nie zmieniaj tego. Jesteś w ciele, oddychasz, czujesz. Zwróć uwagę, jakie miejsce w twoim ciele przyciąga cię najbardziej. I teraz w wyobraźni zacznij z tego miejsca oddychać. Jakby w tym miejscu były twoje płuca. Wypełniaj się oddechem. I teraz po trzecie w tym całym oddychaniu uświadom sobie, w jakim jesteś uczuciu. Jakiej być może doświadczasz emocji, nastroju. I zacznij tym uczuciem, tym klimatem emocjonalnym wypełniać się, oddychać. Jak to jest to czuć? Z ciekawością, jakbyś doświadczał, doświadczała po raz pierwszy tego uczucia i wypełniać się nim, wręcz oddychać tym uczuciem, nasycać się nim. Niezależnie od tego, czy czujesz je jako przyjemne, czy trudne, czy wyzwaniowe. Jeżeli wydaje ci się teraz, że na przykład może nic nie czujesz, to jest też uczucie. Pozwól sobie oddychać tym uczuciem, tym nieczuciem. Wypełniasz się wszystkim, co teraz w taki czy inny sposób czujesz. Z ciekawością oddychasz tymi uczuciami.